Jak się mówi po angielsku obcinacz do paznokci? A.
Makeup brush.
B.
Lipstick tube.
C.
Nail clipper.
D.
Nail scissors.
Prawidłowa odpowiedź to opcja C.
Nail clipper.
Jak się mówi po angielsku pędzel do makijażu? A.
Nail clipper.
B.
Makeup brush.
C.
Lipstick tube.
D.
Makeup sponge.
Prawidłowa odpowiedź to opcja B.
Makeup brush.
Jak się mówi po angielsku szminka w tubce? A.
Lipstick tube.
B.
Nail clipper.
C.
Makeup brush.
D.
Lip balm.
Prawidłowa odpowiedź to opcja A.
Lipstick tube.